Ustawa o kredycie konsumenckim, którą zmieniamy, wprowadzi jedną zasadniczą zmianę, którą już dwa lata temu proponowała Komisja Nadzoru Finansowego bankom w rekomendacji, tak zwanej rekomendacji S, kiedy to zapisano, że klient, który wziął kredyt we franku, w euro, w dolarze czy w jakiejkolwiek innej walucie, ma prawo w tej walucie kredyt spłacać. Banki trochę obeszły tę rekomendację, wprowadzając bardzo wysokie opłaty za aneksowanie umów. Ta ustawa wprowadza zapis, że jeżeli ktoś wziął kredyt we franku, w euro czy w dolarze, nie musi prosić banku o aneks do umowy, tylko może w tej walucie przynieść pieniądze do banku i zapłacić. Jeżeli kurs w danym banku, w którym mam kredyt, mi nie odpowiada, jest zbyt wysoki, a w banku czy w kantorze obok jest znacznie, znacznie taniej, to mogę kupić w tym kantorze czy w banku pieniądze i przynieść do banku, w którym mam kredyt i spłacić ratę kredytu, czy to będzie frank, czy to będzie euro, czy dolar, bez żadnych dodatkowych opłat, bez żadnych prowizji, tak jak ktoś by miał kredyt złotówkowy i spłacił to w złotówkach. To jest główne przesłanie tej ustawy. To jest ustawa dość krótka, prosta i wydaje nam się, że w miarę sprawnie i szybko będziemy mogli nad tą ustawą procedować w Sejmie i jeszcze w tej kadencji ona będzie mogła obowiązywać. Ułatwi wielu, wielu Polakom, którzy mają kredyty w walucie obcej, to jest około półtora miliona gospodarstw w Polsce, spłatę tych kredytów i postawi ich w sytuacji klienta, o którego bank musi zabiegać, a nie klienta, na którym bank dzisiaj dość w sposób niewybredny zarabia, w sposób też także nieuprawniony, bo marże, które stosują niektóre banki na kredytach walutowych, na walucie, tak zwanych spreadach, sięgają kilkunastu procent, co na pewno na rynku walutowym nie jest rzeczą normalną i, i dobrą.